Cześć i czołem, z tej strony Alina Spalina. Za, oto przy, przedstawiam grupkę pasjonatów takich małych samochodzików. Skąd taka pasja?
Po prostu kupiliśmy kiedyś samochody, zrobiła się ekipa i jeździmy. Małe, ciasne, ale ma klimat.
Ale własne. Yy, jak długo Państwo grają?
Z orkiestrą, a w sumie to każdy różnie, ale myślę, że każdy z nas chyba zaczął jako, jako dziecko.
A byliście kiedyś wolontariuszami?
Tak, nawet w tym roku bierzemy udział czynny.
A skąd pomysł na takie stroje cudne, kolorowe?
Czasy P R L-u, każdy miał dresik, epoka, do tego maluch, więc piękna stylówka, pasuje. Lubimy się przebierać i przede wszystkim zwracamy na siebie uwagę.
Oczywiście, że tak. Panie się czują tak super, jak jeżdżą takimi samochodami.
Przede wszystkim chyba niezależnie. To nie?
Tak. Na pewno zwracamy uwagę, dla ludzi to jest fun, bo kiedyś każdy zazwyczaj malucha w rodzinie miał.
Niezależnie.
Więc ludzie bardzo zwracają uwagę, cieszą się, machają, więc no skupiamy uwagę na pewno na sobie, więc jest fajnie.
Jest. Byłam tą jedną osobą machającą, więc... <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.